Siemanko w kolejnym odcinku kariery zawodnika na moim kanale. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Jeśli chcecie napisać komentarz, to komentujcie śmiało ten odcinek, zostawieniu subów, suba. Bardzo Wam dziękuję za nowe subskrypcje, wyświetlenia pod ostatnimi odcinkami kariery Realu Madryt. A my co? Rozpoczynamy kolejny odcinek, tak jak pisałem na mojej karcie społeczności dzisiaj odcinek, a w piątek kończymy trzeci sezon, który no zakończy się trochę. No nagrywałem to wczoraj i no jak to się stało, było mi smutno nawet, powiem wam, bo miałem już taki plan na jeden odcinków, no ale niestety został zniszczony. Grałem pierwszy mecz z, Os z Osasuną, wychodzimy na prowadzenie, pierwszy gol Lopeza w tym meczu, tutaj uderzenie Gabiego, ale tym razem bramkarz był na posterunku. Kolejna akcja Gabi Lopez, podanie, tutaj ładna akcja Realu Madryt, naprawdę pięknie to rozegrali. Elmas, kapitalne uderzenie Macedończyka za pola karnego i dwa do zera dla Królewskich. Rozpoczyna się odcinek naprawdę dobrze, wygrywamy pewnie, choć trener niezadowolony ze mnie, za mało cena i te gole za mało, no cóż, nie zawsze będzie kolorowo. Przechodzimy do rewanżowego spotkaniu, spotkania z Manchesterem City w Lidze Mistrzów. Pierwszy mecz cztery trzy, jak dobrze pamiętam, strzeliłem hat-tricka. Czy znowu strzelę? dziesięć goli Lidze Mistrzów w tym sezonie, no Lopez jest niesamowity. No idzie po rekord Cristiano Ronaldo może, no zobaczymy. Gramy na Santiago. Właśnie straciliśmy gola, rozpoczynamy od środka, Lopez otrzymuje piłkę i zobaczcie, podaje do Viniego, Vini do Lopeza i Lopez wykorzystuje swoją szybkość. Lopez, Lopez w polu karnym, Gabi Lopez i jeden do jednego. Szybkie wyrównanie stanu rywalizacji, kolejna bramka w Champions League Gabriela Lopeza. No Argentyńczyk coraz lepiej radzi sobie w barwach Realu Madryt. No w Lidze Mistrzów strzela tak naprawdę co każdym meczu. Kolejna akcja Lopeza, piętnasta minuta, Gabi Lopez praca na boiska, Lopez, Lopez, Lopez biegnie, Lopez w polu karnym, strzela, ale niestety broni Ederson i nie ma gola na dwa do jednego i nie ma drugiej bramki Argentyńczyka. Kolejna akcja Realu, tutaj Lopez ogrywa tuta, Gabi Lopez, Lopez, Lopez biegnie, Gabi Lopez w polu karnym strzela i druga bramka w tym meczu, Gabi Lopez, dwa do jednego dla Realu Madryt. I cieszynka Bebeto, jak się nie mylę, on to kiedyś tak zrobił. Taką cieszynkę chyba, nie wiem czy pierwszy, ale <clears throat> najbardziej pamiętam się właśnie z Bebeto. City wyrównuje i w meczu jest sześć do pięciu. Real rozpoczyna od środka boiska. Wymiana piłki Lopez, Vinicius, Nacho Fernandez, Vini do Lopeza, Gabi Lopez świetnie się uwalnia, Gabi w polu karnym. No i mamy hat-tricka, drugi mecz rzędu z hat-trickiem w Lidze Mistrzów Gabriela Lopeza, trzy do dwóch. No niesamowita forma argentyńskiego napadziora. Trzecia bramka w tym meczu. No i Real już praktycznie zaklepany awans. Tak jest, Real gra w kolejnej rundzie, ćwierćfinale Ligi Mistrzów, a Lopez zabiera piłkę do domu. Drugi hat-trick z rzędu w Champions League. Niesamowity jest argentyński napastnik. Dwie asysty Viniego.
No i siedem pięć dwumeczu. No i co? Czas na kolejne spotkania ligowe w La Lidze. No w La Lidze tak nie jest kolorowe jak w Champions League. Tutaj Lopez po gratula-, gratulacje od Carlito. No i zabieramy się do kolejnego meczu, gramy z liderem, tak, z liderem Getafe. No i powiem wam, że Liga, La Liga, Liga Mistrzów to kompletnie trochę inne rozgrywki, mam wrażenie, w tej karierze. W lidze nam tak nie idzie jak Lidze Mistrzów. Tutaj akcja Realu, Lopez ma okazję, ale świetnie broni bramkarz. No w ogóle Getafe ma taki piłkarz jak Luke Shaw. No jestem zdziwiony tych napis-, napastnikami. Ben Brereton Diaz. To był fatalny mecz Lopeza. Przegrywamy z Getafe, schodzę w ko-, pod końcówkę, w końcówce meczu. No i przegrywamy to spotkanie, ale mają takiego Adliego, Magina, Shawa, Fire'a, Munira. No naprawdę Getafe ma mocny skład. Słabiutki mecz, bardzo słaby mecz Gabiego Lopeza po tym hat-tricku w Champions League. No ja mam wrażenie, że w Lidze Mistrzów Real gra kompletnie inaczej. W La Liga to nie to samo, gramy z Elche na, u siebie, na Santiago Bernabeu. U was też pada śnieg? Po co to w ogóle pada? Na, po co to komu potrzebne? Akcja z Elche, Gabi Lopez strzał fałszem, ale nad bramką. No po fatalnym meczu z Getafe Lopez chciałby się odbić w tym meczu. Kolejna akcja Lopez do Viniego. Vini poprzeczka. Było bardzo blisko asysty. Jeszcze nie koniec. Lopez, ale strzał zablokowany i tylko rzut rożny. Aj, sorry, ale nic się nie wydarzyło. Nadal bez gola w tym meczu. Druga połowa. Lopez dostaje żółtą kartkę. No taki bez... Po co w ogóle faulował, ale chyba coś tam Lopezowi się nie spodobało. Stwierdził, że sfauluje, bo czemu by nie. Żółta kartka dla Lopeza, no nie idzie mu w tym meczu. No i znowu schodzimy, przegrywamy z Elche jeden do zera i po naszym wejś-, zejściu dwa do jednego przegraliśmy. No Real w tej lidze, mistrz-, w lidze jest fatalny trochę. I jeśli chcemy zagrać w Champions League w następnym sezonie, to musimy ją po prostu wygrać, bo w lidze nie widzę tego. Nie jesteśmy w top cztery nawet, więc naprawdę sytuacja królewskich w La Liga jest fatalna. Czas na kolejne spotkanie, tym razem z Deportivo Alaves. Wchodzę w pięćdziesiątej piątej minucie za Karima Benzemę, który strzelił gola, nie trafił karnego w pierwszej minucie. I Gabi Lopez, prawa strona boiska, po rzucie rożnym. Patrzcie, ile ma miejsca. Gabi Lopez ma tyle miejsca, że może się zastanowić, jak wykończyć tą sytuację. Lopez w polu karnym strzela jeden do dwóch. Gabi Lopez wchodzi z ławki i od razu strzela bramkę. Dostaje opaskę kapitana od Benzemy, więc duże wyróżnienie argentyński, argentyńskiego piłkarza. No i prowadzimy. Ale niestety jest trzy do dwóch. Gabi Lopez, ostatnia chyba akcja w tym meczu. Lopez, Lopez, Lopez w polu karnym strzela i niestety nie. Deportivo z nami prowadzi trzy do dwóch i Deportivo jest bliskie zwycięstwu. Tutaj jeszcze Lopez straci niestety piłkę. No i Real przegrywa po raz trzeci z rzędu. No, sytuacja w lidze jest tragiczna. Ja nie wiem, czemu w lidze tak słabo gra Real, a w Lidze Mistrzów naprawdę mi się gra znakomicie w tej drużynie i nie mam pojęcia, o co chodzi. Co jest nie tak? O co come on?
Lepsza ocena u trenera, ale nie jest to jakiś szał moim zdaniem. Mogło być lepiej. Liga Mistrzów z Milanem, wchodzimy w pięćdziesiątej szóstej minucie za Kulusevskiego, czyli wchodzimy na prawe skrzydło, nie naszą naturalną pozycję, jaką jest napad. No i chwilę później Lopez przeprowadza akcję, Gabi Lopez, prawa strona bliska, Lopez, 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 w polu karnym strzela, broni Maignan, ale piłkę dobija Karim Benzema, jeden do zera dla Realu Madryt, więc miałem udział przy tej bramce, tam jakąś ręką wywijam, nie wiem, co ja tam robię, kompletnie Benzema strzela gola i jeden do zera. Kolejna akcja Realu, Gabi Lopez, prawa strona boiska, Lopez, Gabi Lopez, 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 co zrobi Argentyńczyk w polu karnym, no i mógł strzelać, ale podał. Tym razem podał, a nie strzelał. No i tym razem się nie, opłac-, nie opłaciło to kompletnie podanie Gabiego Lopeza. <clears throat> Kolejna akcja Realu to jest Vinicius. Podanie Lopeza, ten świetnie się odwrócił, strzela, ale broni Mike Maignan, niestety nie ma gola. Nadal jeden do zera. No i sytuacja się nie zmieniła. jeden do zera wygrywamy na San Siro, więc mamy dobrą sytuację przed rewanżem na Santiago Bernabeu, ćwierćfinale Champions League. Trener zadowolony, ale Lopez bez gola. Czas na mecz z Villarrealem w lidze jeden do jednego na razie przed moim wejściem. Wchodzimy na boisko. No i lewa strona boiska, Gabi Lopez. Lopez ma bardzo dużo miejsca. Lopez, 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 Lopez w polu karnym strzela, ale broni bramkarz rywali. No niestety Gabi tego nie wykończył i nadal jest jeden do jednego. Kolejna akcja Lopeza, Gabi Lopez za pola karnego, no ale znowu bramkarz rywali jest tam, gdzie być powinien, nadal bez gola argentyńskiego napastnika. No i było bez goli, ale jesteśmy w wyjściowym składzie na kolejne spotkanie. Remis, fatalna forma La Ligi Realu w La Lidze. No ale czas na rewanż w Lidze Mistrzów. Tutaj dostałem ofertę od Chelsea, ale ja nie odchodzę od Chelsea. W tamtej chwili gram w Chelsea. Jeśli chodzi o Premier League, to ja tylko do Manchester United odejdę. Gramy rewanżowe spotkanie z A C Milanem u siebie. jeden zero na San Siro. Jak będzie na, na własnym boisku? Druga połowa, mało się dzieje. Gabi Lopez tutaj nie dostaje piłki, ładna akcja Realu. Vinicius, Vini, Lopez, ale pudło Argentyńczyka. To powinna być bramka. Stuprocentowa sytuacja zmarnowana przez argentyńskiego napastnika. Tutaj atakujemy Christensena, pressing na Duńczyku, który się opłacił. Real odzyskuje piłkę, podanie, Lopez, prawa strona do Viniego, Vini strzela, co za uderzenie, co za bramka, jeden do zera, Vinicius Junior. Opłacił się ten pressing na duńskim obrońcy i Real wychodzi na prowadzenie. Kolejna akcja Gabi Lopez, środek boiska, Gabi Lopez, Lopez, dziesiąta minuta, Lopez idzie sam, Lopez, Lopez w polu karnym strzela, dwa do zera, Real w półfinale Ligi Mistrzów.
Kolejna bramka tego piłkarza, Gabi Lopez, mister Champions League. Może odbierzemy ten tytuł Cristiano Ronaldo, bo naprawdę idzie nam fantastycznie w Lidze Mistrzów. Szkoda, że nie ma takich statystyk, wiecie, ogólnych, ile strzeliłem goli w Lidze Mistrzów sobie liczyć. Mógłbym to liczyć, co nie? Musiałbym zobaczyć, ile w tamtym sezonie strzeliłem i w tym. Ale że nie ma tak, wiecie, uszeregowane, że w La Lidze tyle, że jak mamy ten, tam swoje statystyki kariery, że nie mamy w La Lidze strzeliłeś tyle, w Hi-, tutaj w Argentynie tyle, tyle w Meks-, tyle w Hiszpanii, we Francji, tyle w Lidze Mistrzów. To było fajne, bo tak to byś musiał sam liczyć. Może to zrobię, zobaczymy. No chciałbym zobaczyć, ile mam. Może ktoś policzy, ile mam łącznie goli w Lidze Mistrzów. Jak ktoś piszcie śmiało w komentarzach. No gramy z Almerią i Lopez miał pierwszą sz-, akcję, ale jeszcze super, tutaj kolejna akcja, Lopeza wchodzi w pole karne. No ale niestety nie trafia po raz kolejny. No ta La Liga jest trochę przeklęta, coś nie jest. Coś nam nie idzie w tej La Lidze moim zdaniem. Kolejna akcja, Lopez podaje do Viniego. Vini! Jest asysta. Gabi Lopez do Viniego. No z Viniem się rozumie najlepiej. Jeszcze z Fede lubię bardzo grać. To jest taka nasza trójka południowoamerykańska. Vini strzela gola jeden do zera. Rozpoczynamy od środka. E, Almeria rozpoczyna przejęcie piłki przez Real. R-, e, Lopez podaje górą do Viniego i dwa do zera. Druga asysta Gabiego Lopeza do A Brazylijczyka. No i Lopez nie strzela, to chociaż poasystuje, co nie? Można i tak. L, Vini, kolejna bramka. Witamy, welcome to the jar. Lecimy dalej, Lopez się rozpędza, Lopez od połowy boiska, Lopez indywidualna akcja, Lopez w polu karnym, no i dokłada gola tych dwóch asyst, Gabi Lopez. No i w końcu Real wygrywa w tej La Lidze, wygrywa z Almerią, dwie bramki, dwie asysty Lopeza i jedna a bramka Gabiego Le-, Lopeza, piłkarz meczu. I to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, trochę krótszy, ale tak wyszło. Yy, jeszcze będzie w piątek odcinek, mam nadzieję, że tak wyjdzie chyba w takich, yy, czasie takim minutowym. No w Lidze Mistrzów fat-, Lidze jest fatalnie, siedem punktów straty do czwartego miejsca, ale zagramy w półfinale z Atletico Madryt. No i fajnie było awansować do tego finału Champions League. To był fajny trzeci sezon finał Champions League. Przeczytaj książkę o ulubionym piłkarzu. Dobra, przeczytaliśmy sobie książkę o Raulu. I co? I pomału będę się z wami żegnał. Jeszcze statystyki, jak to w ogóle wygląda, y, jeśli chodzi o La Ligę. Tutaj widzimy, że Osimhen jest takim potworem, jakim ja byłem w Ligue jeden. Ale chociaż my w Lidze Mistrzów, czyli Gabi Lopez, jesteśmy najlepszym strzelcem. No i może pobijemy rekord Cristiano Ronaldo. To tyle w tym odcinku. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Lajki w górę. Na razie.